No dzień dobry, kochani. Słuchajcie, tutaj jest karty na weekend teraz, tej piąteczek, sobota, niedziela. Słuchajcie, kochani, wydarzenie główne, energia tego tygodnia to jest po prostu odpuszczenie czegoś, zostawienie czegoś, co, by, co wy tam nie macie. Machnięcie ręką trochę na przeszłość, na jakieś tam sprawy, szybkie wyjście, wyjście po prostu na prostą i rzucenie się w wir pasji, różnych zadań, być może sportu, entuzjazmu, flirtów, nowych znajomości, kontaktów z ludźmi. Bardzo ciekawy przekaz, kochani, tak? Jest zapowiedź rozwiązania, które powiedzmy, powiedzmy, że da wam taką jasność, na czym stoicie, jak dalej żyć i funkcjonować. To jest dobre. I tutaj jest zapowiedź po prostu końca jakichś problemów, tak, jakiegoś ciężkiego okresu czasu. I w ten weekend mamy szansę naprawdę z impetem po prostu odżyć. Tak naprawdę również. Bardzo fajny przekaz, kochani, tak? Ostrzeżenie jest trochę, żeby gdzieś nie jechać, do kogoś nie wychodzić, bardzo szybko po prostu być może nie wchodzić w nowe, w nowe relacje, w nowe znajomości, bo to może być, kochani, coś tutaj nieudolnego, nieudanego, żeby zbyt szybko po prostu nie działać, bym tak to, kochani, ujął. Niespodzianką jest stanie w miejscu stagnacja, w których to może być nawet jakiś romans bez jakichś wyższych wartości, a nawet po prostu jakieś rzucenie się po prostu typowo w kierunku nowej znajomości. I kochani, może być utrata sensu życia, tak? Utrata sensu życia, zwątpienie w coś, w co bardzo mocno wierzycie, nawet do dłuższego po prostu czasu. To może być generalnie po prostu problem tutaj, w tym wypadku. Takie coś się tu będzie, kochani, pokazywało. I tak naprawdę tutaj również y, może być takie, kochani, trochę dumanie nad przeszłością i stopują was jakieś problemy, jakieś sprawy po prostu takie już stare, które już powi- powinny was po prostu nie stopować, tak? Może być trochę taki syndrom opadania rąk, że nie wiecie, czy nie wiemy po prostu tak, co mamy zrobić, tak? Jak dalej tutaj coś począć i pewne wartości, czy pewne zaufanie do jakichś osób po prostu tutaj mogą być cięższe, tak naprawdę tutaj. Będziemy też szukali jakiejś innej wiedzy, innych poglądów, po prostu tak, innej mądrości, bo stwierdzimy, kochani, że nasza, nasza obecna po prostu tak, czy nasze życie nie zmierza po prostu w takim kierunku, jakiego będziemy chcieli. Może nam braknąć trochę dobrych rozwiązań poniekąd, naszych takich sytuacji odnośnie naszych celów czy aspiracji, tak? Tutaj trochę nacisk jest taki bardziej na ten weekend, że odpuszczenia sobie problemów, spraw takich relacji partnerskich na rzecz po prostu nowych tutaj, tak? Związków czy nowych relacji, czy po prostu próbowania tutaj nowych znajomości w tym wypadku. Tak to się, kochani, tutaj będzie zaznaczało. Znaki wodne mają szansę trochę wyjść przed szereg tutaj, tak? Oddalić się trochę od problemu, wyjść bardziej na prostą tutaj, ale wy też uważajcie trochę na takie czekanie na jakiś odzew, na czyjąś zmianę tutaj, zamiast po prostu trochę pójść w nowe. W tym wypadku, jakbyście mieli trochę zmienić otoczenie, postawić trochę bardziej na luz, trochę się oddalić od tego zgiełku codzienności, tego tutaj powiedzmy, że świata.
Byk, panna, koziorożec ma szansę na satysfakcję, zadowolenie, tej spokój i takie przyjemności tylko i wyłącznie dla siebie tutaj, tak? Więc wy macie szansę naprawdę tutaj w sposób zadowolony skończyć ten weekend tutaj mimo wszystko. I macie po prostu szansę tutaj i nawet powinniście typowo zadbać o swoje samopoczucie. Znaki powietrzne mogą być przepracowane, zniechęcone powierzchownością albo pracy, albo jakiejś relacji tutaj i możecie uważać po prostu tutaj, że ktoś się nie stara, komuś nie zależy na, na kontakcie z wami, tak, tutaj na współpracy i tym podobnych rzeczach. I wy, kochani, możecie mieć po prostu takie wypalenie, przemęczenie. Baran, lew, strzelec odczuje trochę problemy finansowo-materialne, bądź bardziej bym powiedział, że tutaj trochę od y, pogorszenie trochę waszej pozycji tej, tak, zawodowej. Y, trochę takie coś, abyście po prostu mieli uraz do kogoś, że ktoś wam czegoś nie chce dać, nie daje i to jest po prostu taka trochę karta oślego uporu, że nie jest tak, wy chcecie, a wy czekacie, wy stacie w mie- stoi, stoicie w miejscu, bo wy chcecie coś inaczej, tak? I to może być takie, powiedzmy, takie trochę przyblokowanie, takie trzymanie się czegoś kurczowo, co na przykład się nie zmieni po prostu tak i nie nastąpi tutaj w tym wszystkim. Tak jak, kochani, to jest coś pokazane. Uważajmy na jakieś oszustwa, ale rada też jest taka, że w tym weekend można coś przekombinować i poniekąd mieć ciastko i zjeść ciastko, tak? Tutaj. U niektórych jakieś trochę kombinowanie, czy zatajanie może jakiejś całej prawdy, może po prostu poniekąd przynieść jakiś sukces i lepsze po prostu rozwiązania. Fascynujące. Dajcie, kochani, znać w komentarzu, co sądzicie. Po prostu tak, czy odsłuchaliście to oczywiście do końca. Zostawcie łapkę w górę i widzimy się na kolejnych czytaniach. I oczywiście zaobserwujcie profil.